Co wspólnego mają koszulki z wideo marketingiem? I na pierwszy rzut oka te koszulki niczym się nie różnią. Mają podobny kolor, krój i czasami nawet podobne nadruki. I dokładnie tak samo wyglądają dzisiaj filmy w social mediach. Te same haki, ten sam format, te same pomysły, ta sama muzyka. A mimo to jedne filmy działają, a inne nie. Dlaczego? Bo różnią się składem. Ta koszulka jest z wełny merino, a ta koszulka to zwykła bawełna. Bawełna jest ok, kiedy jest lekko, spokojnie i bez większych wyzwań. A cudowne właściwości wełny merino odkrywasz w momencie, kiedy jest ruch, stres, zmienna pogoda albo kiedy coś Cię drapie. I tak samo jest z wideo marketingiem. Jedno wideo może być ładne, ale bez komunikatu, celu, struktury i strategii. Drugie może wyglądać bardzo podobnie, ale ma jasny przekaz, konkretny cel i jest elementem większej strategii. Różnica w efektach nie leży w kamerze, w trendach, w algorytmach, leży w składzie. Jeżeli Twoje filmy wyglądają dobrze, ale nie pracują tak, jak powinny, to znaczy, że masz bawełnę tam, gdzie potrzebne jest merino. A teraz udostępnij tę rolkę, żeby więcej osób robiło lepsze filmy.